Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Olgierd ThePlayer. Siedzę sobie właśnie na dworze i chciałbym was zaprosić do mojego nowego klubu Impra Olgierda. Tak jest. Mam tutaj mój klub. Na razie, no tutaj świeżo widać otworzony. I będziecie mogli sobie wbić. Zagramy sobie napad El Primo, także widzimy się już na napadzie. Okej, gierka już się zaczęła. Mamy Antonio X D i jeszcze Dynamike'a Mirage dziesięć w składzie, więc powinno nam pójść dobrze. Nie, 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 nie. Dobrze, zaatakował trochę. A, tu jest Shelly, okej. Antonio broni. Przybrał taktykę bronienia. Ja tu załatwiam teraz wszystkich. I lecę na bazę. Dobra, no trochę rozwaliłem. A Barleya ktoś y, ukatrupił. Dobrze. No, radzimy sobie nieźle. Siup, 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 siup. No nie. Dobra, zaatakuj trochę. Dobra, mamy to, mamy to. Jest. Dobra, no pierwsza gierka jest bardzo fajnie wygrana. Drugą gierkę zagramy sobie solo Sandy. Tego się nie spodziewaliście, ale tak zagramy sobie Sandy. Także po cięciu już się widzimy. Dobra, gramy sobie teraz Sandy solo. Zapraszam do klubu Impra Olgierda. Oczywiście. Dobra, mamy tutaj... Nie, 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 nie. Jest! Dobra. Sandy fajna postać. Szybko wypuści.
Skąd on wiedział, gdzie ja jestem? Zaczęli mnie gonić, a on jak się dowiedział, że ja tam jestem? Po prostu wbiegł i... Dobra, teraz zagramy sobie, myślę, ostatnią gierkę Gem Graba albo coś. Yy... No i jakimś zadymiarzem, już nie wiem jakim. Dobra, teraz zagramy sobie Mortisem w Gem Graba. Nie wiem, czy nam dobrze pójdzie, czy źle. Może pójść źle, ale może pójść też dobrze. My mamy Mortisa, więc możemy zawsze sobie uciec do tyłu z gemikami. Uleczyć się trochę. Będziemy tak powoli, myślę, zbierać te gemiki. On ma ulta. Ultem załatwił nam jednego zawodnika. O, a Kiełek się w krzaku leczy tym. Star Powera ma. Ale fajnie, dobra. Mamy gemika. Tutaj nie mogą mnie załatwić, muszę pilnować. O nie, bo Mortis nie może chyba tego pokonać. Nie, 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 co się stało? Dobra. A teraz jak najszybciej. Tego. A ja miałem jednego gema. Mogłem nie zbierać tego gema. Dobra. O, jeszcze Brock załatwił. Dobra. No nie. Uciekam. Nie. Atakuj, Kiełek, co ty robisz? To jest ostatnia nasza moc. Nie. Kiełek albo Brock. Masakra. Dobra, to już by było na tyle. Jak odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Pa.